<clears throat> Dobra, będzie trochę ujebana, ale chuj tam. Ile kurwa zgon takich bambusów, ja pierdolę. Ale teraz nie leć na pałę, ty. <laughs>
Schowajcie się. Zbliża się niebezpieczeństwo. Nadciągam!
Chciałby, kurwa.
Nadal możesz się wycofać.
Do dojebania jest. Ale tamten idzie.
Zachować czujność.
No kurwa. Twoja stara kurwa. Myk, łatwo. <clears throat>
Dalej, dalej!
XD. <laughs>
Zdechnij.
No staminy nie ma, o. Jeszcze... <laughs> Jego trupny mi na łbie stał, kurwa. Ja pierdolę.
1 na 1. Teraz napisał z dużych liter. 1 na 1!
<laughs> A przed chwilą co było, kurwa, przepraszam bardzo. A dwóch mnie napierdala, no ta. Ha. Ha. Zestawy, które nie działają. Ha. A, kakę. O! Dobrze wziąłem tego pusza. Aha, szósty pierwszy teraz mają nagle. Ja pierdolę. Jeszcze lepiej. Tak mi się wydaje, że połowa tych kurwa super pierwszych leveli w ogóle to kurwa jakieś jebane smerfy. Najczęściej tak to wygląda.
No, no. To tak jak my zresztą.
To gówno powinno blokować te błyskawice, kurwa, nie? Dobra, idę od drugiej strony, na ryj. Czy ja mogę do niego doskoczyć, kurwa? Jak te pedały mają doskoki po 500 metrów, to ja nie mogę, tak? Łap go, łap, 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 kurwa. Palpati, <laughs> kurwa, będę miał pusza jeszcze do niego. O, żeż chuj. I kurwa, palpati, skoku, skoku. Gdzie jest ten zjeb? Latający, kurwa, pedał.
Nie jestem twoim wrogiem.
Żyk. Nie, nic nie widzę, kurwa. Żyk. A łap to, kurwa, ściero. No tak, oczywiście. No pak, gdzie on jest? Ja pierdolę po prostu.
No nie do trafienia i chuj. No ginżesz, kurwa. Pojawiło się zagrożenie. O, jeszcze mi grę zlagowało, no ta, super. Nieśmiertelne ścierwo, kurwa, wypierdalaj. Kurwa, całe HP wyjebane w sekundę i chuj, super, kurwa. Zrobisz zdolność, to i tak dostaniesz przez tą zdolność. O.
Balans.
<laughs> Szarża plecy, kurwa.
Chodź na dół, może w lewo po prostu nie spierdala.
Tak, tak, tak.
Niech się zesra.
Bukake. Jeszcze mu S napisać na koniec właśnie.
SS?
SS. O co? <laughs>
<laughs> O! No dawaj. Dawaj, baba, wiesz, że umiesz. Jak myślisz, wejdzie tu? Raczej nie.
Dzień dobry.
Hello there.
Dzień dobry.
Ej, mam biały miecz. Znaczy rączkę od miecza mam białą. Co jest?
Widzę, widziałem w tym miejscu, jak stoisz. Ty, ja też mam, ej, patrz. Ja pierdolę.
Co jest?
Super gra. <laughs> To wszędzie, kurwa, tak jest. Ja pierdolę. Ja za to zapłaciłem 300 zł na premierę, kurwa.
Yours. Zobacz, co napisał.
No, no.
You are so easy to win. Mhm.
<laughs> Dobra, ma chęć mu iść wyjebać tego pusza.
Idź, idź.
<clears throat> Jeszcze z kilometra se kurwa strzela.
Powiedz, Mandalorianinie, do którego klanu należy?
Ja pierdolę, co za bot jebany. Łap to, kurwa, ściero.
Łap to ściero?
Jeszcze dostał szarżą, kurwa. Jakby parę metrów nade mną. Coś wspaniałego moim zdaniem. No jest taki fajny, bo se wziął latającą pipę, kurwa, i se lata 10 metrów nad tobą. No tak, kurwa, przecież. Wypierdalaj.
Latająca pipa.
Jeszcze mu pomachać. O.
Brawo ty. You are so easy to win.
<laughs>
No tak.
Tak, oczywiście. <clears throat> Zacznę jakiś potężny line-up, żeby zadziałało. Spróbuję dwójkę. Chyba kliknę 500 razy, to powinno zadziałać w końcu.
No kurwa, nie wziąłem postaci. Ciekawe, co mi dało. A, leje. Dobra, może być.
No, może być. <clears throat>
Zajebiście, tak? Paweł, odjebałeś. Debilu. <laughs>
No i dało mi większe przyciągnięcie, no to teraz... Czy przyciągnięcie? Nie, to i tak miałem, no to nie wiem.
Prosto tarcza i chuj. <laughs>
Czekaj, to mi nie dało tych kart, czyli chuj, super. Czyli nic nowego. No ale czekaj.
O kurwa.
Ja pierdolę. Pierdalę tym srekerem, kurwa! <laughs> O chuj. Nara. Jak tam? Situation. Dobra, bo stamina jest out trochę. Srakoren. O Jezu, Srakoren. Jak ta ciebie bez... Jak cię zabił?
No miałem w chuj mało HP już. Tamty mi wyjebał w chuj.
Ja pierdolę po prostu. A, zamroził się, super. Nie pykło.
Ech.
No kurwa! Jest koło mnie i go nie mogę uderzyć! Fajnie, super. Nie mam staminy w ogóle. Zajebiście, kurwa. Stamina według Anakina. <laughs> No kurwa, po prostu ta gra. S, U, R, S. Ojej. <laughs> Jeden już wyszedł, ta jest.
Stop the game, please.